M T C B.
Zostawiłeś mnie, zostawiłeś Hanię. Wracaj do nas proszę, bo my cię kochamy całym sercem. Zostaw narkotyki i to głupie ćpanie. Zaopiekuj się dzieciakiem i polećmy razem na tym bita, bo bez ciebie, Hani, nie mogę się oprzeć. Kiedy ciebie tu nie ma, to Hania mówi proszę. Prosi mnie o to, żebym wychował to dziecko, które ty stworzyłeś swoją własną ręką. Wracaj do nas tych Niemiec, bardzo o to proszę, bo bez ciebie nie dam rady unieść Hani prośbę. Proszę wróć do nas, bo ja ciebie kocham. Kocham ciebie bardzo. Proszę wróć do nas, Gabek, bo my cię kochamy. Nie zostawiaj nas przez twoje odpały. Nie bój się o to, że pójdziesz do więzienia za to, że twoja gumka niestety pękła. My ciebie kochamy i my ciebie obronimy. I ciebie nie złapie, bo my ciebie chronimy. My dopilnujemy, żeby nic się nie stało, bo my cię kochamy i czekamy na to.
M T C.